Sposób, który jest ryzykowny na rynku Steam, ale też można nim bardzo fajnie zarobić.
SkinsMonkey to najlepsza strona do wymiany swoich skinów. Darmowe pięć dolarów wraz z kodem ELZARD przy wymianie. Plus do tego nie wlicza ceny craftów przy wymianie, więc bardzo spoko opcja, można wyjąć bardzo ładnie dużo craftów. Link w opisie i przypiętym komentarzu.
A więc tak, o co chodzi na dzisiejszym sposobie? Jak wiecie, jest kilka bardzo fajnych sposobów z dużym ryzykiem, które mogą wam dać duży zysk. Nie mówię, że warto w to inwestować teraz, lecz po prostu są to rzeczy, które fajnie zarabiają na was. Pierwszym takim przykładem są naklejki w folii, które po prostu bardzo fajnie rosną. I to nie chodzi z jakiego eventu one są, ale po prostu naklejki foliowane i aktualnie ich nie mamy. Mamy glittery i mamy holo. Folie zostały usunięte i folie naprawdę fajną robią krotność na eventach typu Sztokholm i bardzo fajnie rosną w cenie. Drugim takim przykładem są na przykład patche, które również są ze Sztokholmu i których aktualnie nie są dodawane. Wiadomo, jeżeli by zostały dodane do gierki, cena by okropnie spadła. Ale póki nie mamy ich dodawanych, to one sobie cały czas skrupulatnie, powoli rosną. Głównie to paczki, ale naprawdę to nie jest najgorsza inwestycja, jeżeli chcemy tutaj ryzykować.